Dobry wieczór. Gratulacje zespołu Trefl. Dwa razy są wygrali w ovoj sezoni z nami. Komentar mecza: za dużo strat smo popełnili, wyszli smo bardzo neskoncentrowani u, u mecz. E, popełnili u pierwszej dwie kwarty czternaście, skończyli mecz za dziewiętnaście. Do tego pięćdziesiąt siedem procent z linii rzutów wolnych, dziewięć, jedenaście niecelnych rzutów. Mislim da ta dva elementa plus gra pod samim koszem, mislim da je e, dzisiaj dominaciju Trefl mao. Stefański jak nie wiem, nismo imali odpowiedź na niego, sześć sześć pod samym koszem, nismo zalożenia, dziesięć zbiórki. Gratulacje za Stefana, bardzo udany mecz. Mislim da je to zawodnik, który je dzisiaj przeważył. Oczywiście Waczyński na końcu mecza je wziął ovaj, mecz i dokończył z sześć punktów, ile pamiętam, u ostatniej kwarty pod sam koniec. Ok, nic. E, Musimy się przygotować do następnego mecza i wygrać następny mecz. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Teraz poproszę zawodnika Sejka i.
Dobry wieczór. Co mam powiedzieć? Trener już wszystko powiedział. Mm, Za dużo straty. Bardzo e, zaczęliśmy nerwowo ten mecz pierwszej kwarty. Później e, staraliśmy się, żeby to narobić u drugiej, trzeciej, czwartej kwarty, ale nam się nie udało za bardzo. Wracamy do domu i mamy teraz trudny mecz. Przyjeżdża nam Koszalin, trzeba się przygotować do tego meczu. Dziękuję.
Cieszę się z wygranej. Wiedzieliśmy, że gramy przeciwko bardzo dobro, dobremu zespołowi i pamiętamy pierwszy mecz, bardzo trudną wygraną tam. Powiem tak, że byliśmy taktycznie, myślę, że bardzo dobrze przygotowani i, i te, przeanalizowaliśmy wszystkie, prawie wszystkie ich zagrywki i tak e, generalnie patrząc z tych zagrywek nam nie za bardzo dużo krzywdy zrobili dzisiaj. No, sami my grali trochę bez głowy, w, w, specjalnie w e, offense. E, takie, nie wiem, zaczęliśmy mecz bardzo nerwowo, już lapiemy, złapaliśmy rytm, już niby idziemy dobrze, znów jakaś pauza i wszystko z powrotem i znów tak jak, jak Morze Bałtyckie, up and down, up and down. I dobrze, że dobrze to, to się skończyło e, dobrym wynikiem dla nas. No, my, my nie możemy grać w taki sposób, bo e, Jak mówiłem, to jest dobry zespół i dzisiaj mieliśmy szczęście, no to może się w przyszłości nie, nie powtórzyć. No, dziękuję chłopakom, że, że walczyli, że czterdzieści minut walczyli, nie poddawali, nie, nie poddawali się w takich momentach, kiedy już wyglądało, że niby oni mają, e, to znaczy mają rytm w rękach i, i grają lepiej. Ważny punkt dla nas, cieszę się z tego. E, tyle.
Dziękuję. I teraz o wypowiedź poproszę Marcina Stefańskiego.
Tak jak trener mówi, mieliśmy, mieliśmy dużo czasu, aż osiem dni, czasami chyba aż, aż za dużo tego do, do kolejnego meczu, więc może, może to było powodem tego początku, takiego jakiego zaczęliśmy, bo byliśmy naprawdę skoncentrowani. Myślę, że trochę za bardzo spięci, za bardzo chcieliśmy i nam troszkę nie wyszło, trochę na siłę graliśmy, ale później dobrą obroną powróciliśmy do meczu. Rezerwowi dzisiaj trochę tam dorzucili i no, tak jak trener mówi, no, dużo, mieliśmy trochę szczęścia, ale wygraliśmy, byliśmy lepszą dzisiaj drużyną i to jest najważniejsze. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania?
Do trenera Maskoliunasa. Darius, miałeś dzisiaj chyba dużo cierpliwości wobec Michalaka.
No. Jeszcze raz?
Mówi, że miałeś dużo cierpliwości wobec Michalaka dzisiaj.
Dużo cierpliwości.
A ja tak jestem spokojny, bardzo cierpliwy.
Jesteś spokojny.
No, to znaczy,
Ale pretensji miałeś sporo do niego cały czas i a jednak dużo grał dzisiaj.
nie, jest po prostu taka sytuacja, że musicie wziąć pod uwagę, że ten chłopak ma dwadzieścia lat dopiero. On się uczy, on się bardzo stara się na treningach i fakt, że ja by chciał, żeby on grał cały czas równo na, na, na poziomie, na jakim on potrafi grać, no to jest, to znaczy, jeżeli by on tak grał, to on nie grałby tu. A on się stara, tak nie wszystko wychodzi, czasami trochę forsuje i tak dalej. No, ja mówię, ja nie mogę ani wyróżnić jednego zawodnika. No, dzisiaj muszę wyróżnić Marcina z ławki, dał nam taką pomoc, jak zawsze, swoją energią. No, my, my wygrywamy z zespołem i przegrywamy z zespołem. A co do Michała, to jak mówiłem, chłop ma dwadzieścia lat i bardzo stara się i, i, i bardzo chce. To e, te błędy jemu będą się zdarzać i będą się zdarzać jemu takie gry, to następna gra będzie na pewno lepsza.
No chyba dzisiaj było ich troszeczkę za dużo tych błędów w takim jeszcze wyrównanym meczu na styku.
Może, może tak, może pan ma rację.